Witam Państwa, jesteśmy w Nakle nad Notecią, w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy. Nasz salon sprzedaży jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, kłady, skutery, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Odpowiadając na pytania klientów, jeszcze raz informujemy, że pojazd do klienta dociera po przeglądzie zerowym, złożony, gotowy do jazdy. Tak jak Państwo tutaj widzą, te kłady są złożone, przygotowane do użytkowania. Wcześniej na Facebooku zamieściliśmy i chyba na Instagramie i na YouTubie zamieściliśmy zdjęcia, jak są pakowane motocykle do samochodu. Te motocykle, które jadą do Państwa. Dzisiaj prezentujemy Państwu kolejne wersje kolorystyczne kładów Phyton Pro. Jest to model XTR 006/8 Phyton Pro. I tutaj mamy kolor czarno-czerwony i kolor szaro-limonkowy. Kład pojemności 125 cm3. Podobnie jak wszystkie Pythony, bo Pythony jeszcze dzielimy na kołach siódemkach i na kołach szóstkach. Co my tutaj mamy? Silnik 125, koła ósemki, bo to jest bardzo ważne. To jest tak zwany kład mały przeprawowy, czyli ten dół ma cały zabudowany, żeby nie chlapało błoto. Tu jest fajne przybliżenie na dźwignię zmiany biegów. Tu mamy wersję 3+1. I tak, pojemność, silnik czterosuwowy jednocylindrowy, pojemność 125, moc 12 koni mechanicznych, rozruch elektryczny, układ zasilania to gaźnik, skrzynia biegów półautomatyczna lub automatyczna, napęd, łańcuch, koła tutaj mamy 8-calowe, występują jeszcze wersje siódemki, hamulce przód bębnowe lub w tarczowych jest wersja Pro, tutaj mamy oczywiście wersję Pro, czyli mamy tarczówki, hamulce tył tarczowe hydrauliczne i wymiary. Długość 1400 mm, szerokość 800, wysokość 1000 mm. Masa 90 kg. Występują one w kolorach niebieski, czerwony, szary, zielony, kamo i kamo mat.
Tak jak Państwo widzą, quad fajnie wyposażony, czyli mamy handbary, mamy osłony dłoni, mamy oparcia, mamy liczniki. Polecamy Państwu obok modeli Varia najbardziej quad cieszący się największą popularnością. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Zapraszamy na nasz profil na Facebooku, na nasz kanał na YouTubie oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.